This holiday represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day. Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
Ubrana na czerwono, w nowe obudziaki. I zrobiłam jej jajeczniczkę na jednym jajku, jedno jajko, plus właśnie chlebek z masełkiem. Już tak nieraz jadła. O, proszę bardzo. Tak? O, a tam Luncia. Już się idziesz czaić? Na jedzenie? No oczywiście, ty to zawsze. A ja Was serdecznie witam w kolejnym vlogmasie. Mamy sobotę, jak widzicie, ogarnęłam się, wykąpałam. Jak co rano mam taką chwilę spokoju, chwilę dla siebie, bo jak wam nieraz chyba mówiłam, ta kąpiel, to mycie się, ogarnięcie jest w biegu z nią. A w sobotę, w niedzielę, w weekendy, w święta i tak dalej jest to tak na spokojnie, chwila dla siebie. Mamy to zrozumieją, o co chodzi. Ta kąpiel po prostu to jest taki moment dla siebie po prostu w ciągu dnia. Ja właśnie montuję dla Was odcinek na dzisiaj. Mam nadzieję, że się pojawi. W razie czego, tak jak mówię, będę informować na Instastory, bo nie wiem, czy się zdążę zrenderować, czy dam radę go zmontować w tak krótkim czasie i czy da radę włożyć go na YouTube'a w tak krótkim czasie, bo jedziemy na zakupy na 10:00, 9:30, 10:00, ale musimy chwilę wcześniej wyjechać, żeby tam dojechać, bo jedziemy do Arkadii, a jest za 15 ósma. Więc ja nie gadam, witam Was w kolejnym vlogmasie. Zróbcie sobie kawkę, herbatkę i zapraszam do oglądania. Czekaj, mama ci to otworzy. Tak. O kurde, ale to ciężkie. Spróbuję wyciągnąć. A, figurkę ma, czyli nic do jedzenia. Wyciągnij, misia. Patrz, coś tam masz. Jakiegoś dziwnego tego boba. Ale ładna ta figurka.
We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with My friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter.
Wróciliśmy przed chwilą do domu i odebraliśmy paczkę z Shein, bo akurat dzisiaj w sobotę przyszła. I najciekawsze było to, że minęliśmy InPost, jak wyjeżdżaliśmy. Więc wiedzieliśmy, że dzisiaj przyjdzie. Au, nie musisz po mnie chodzić, Aurorka. Misia, proszę. Proszę. No masz. Proszę.
Kaczuszkę chcesz też?
I proszę bardzo, mamy tutaj, to jest filtr, tak?
Tak.
Filtr, proszę bardzo. To było to największe, to właśnie był filtr.
No filtr.
Myślałam, że będzie mniejszy.
<laughs> Filtr jest maciupeńki. <laughs>
Macie peńki. Taki chciałeś?
Ciut większy myślałem, że będzie.
A ja chciałam takiego rozmiaru mniej więcej. Ja wyciągam dzisiaj. Ostatnio ty wyciągałeś.
Nieprawda.
Zeszyt. O. No. I taki tygodniowy w dwóch stronach, proszę bardzo. Mamy bluzkę dla mnie. Mi się spodobała. Zaraz wam zrobię... Jak to powiedzieć? Co wam zrobię? Brakuje mi słowa. Przymierzę wam ją. Przymierzę ja zaraz wam... Kurde. Przymierzę zaraz ją i wam pokażę. O. To była chyba poliestrowa. Tak, 100% poliester, ale tak mi się spodobała, że ją wzięłam. Twojego.
A no, dawaj moje kolczyki. To jest taki czyścik do akwarium.
Tak, na magnes.
Pokaż z bliska. Taka jedna para, druga para kolczyków i trzecia para kolczyków. Ja wam się pokażę tylko tak, o. To mam rajstopy i <laughs> będzie mi widać, o, ale taki rękawek. Tu. I o, ładnie nam robi figurkę.
O, ale dobrze, bo długi kabel jest.
Tak?
No, zobacz.
No to długi.
Akurat będę mógł sobie tak, wiesz, stawić tutaj dobrze.
No ciekawe, jak będzie działać.
O, to taka kosteczka. To się zakłada z jednej strony i z drugiej. I można czyścić.
Co? A, bo to nie...
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down.
Witajcie w kolejnym dniu Vlogmasu. Mamy już 3 grudnia. Tak, i będziemy otwierać kalendarze. Ja nie śpię od około 5, czwarta coś była. Otwieramy kalendarze. Mama przed chwilą się obudziła. Obudziła się z płaczem, nie chciała mleka, w ogóle nic. Przyszłam z nią tutaj po prostu i dałam ją swoją... <laughs> I leżała po prostu na mnie. Zawinęłam ją w kocyk i udało mi się ją tutaj położyć na jakiś czas. Tak, otwieramy, ale tutaj patrz, to się wszystko wysuwa. Chodź. Otwieramy kalendarze. Jest godzina 7:09. 7:09, więc no, a ja już jestem ogarnięta. W sumie mam ogólnie te nowe kolczyki z Shein i są naprawdę ładne, takie eleganckie. Ciężko się otwiera ten kalendarz, w sensie dla dzieci, o, nawet mi jest troszkę ciężko. Tu mamy trójeczkę. Tutaj. Nie, nie dwudziestka. Tu, popatrz. O. Pociągnij. Super! Co tam masz? Coś pomarańczowego? Co tam masz? Co to jest? Wyciągnij. Umiesz wyciągać? No? No dobrze, to te wyciągniemy. Dobrze, spoko. Tutaj. Jej najbardziej to papierek <laughs> interesuje. Co to pomarańczowego jest? Chyba wiśnia z jabłkiem. No, wyciągnij. No, dawaj. Co to jest?
Wyciągaj, miśka. Nie, no to jest mój mamy kalendarz. To jest mamusi kalendarz, popatrz. Wyciągnij pomarańczowe. Mamy kolejnego tego żelka i to jest wiśnia z jabłkiem, tak, bo na obrazku jest wisienka i jabłuszko. Tak, ale nie rozwalamy, myszeńko, bo tu będziemy widzieć już. Szóstkę będziemy widzieć. Co to ma być? Mas. Nie! Tylko ona to ciągnie. Proszę bardzo. Chwilkę możesz się pobawić. Tutaj dostaniesz zaraz. I otwieramy dla mnie kalendarz. Przypominam, że w jedynce były te skarpety. I teraz pytanie, czy tutaj w dwójeczce też będą? Bo jeżeli nie, no to dupka. Nie. No to powiem Wam słabo, bo teraz będę czekała na te różowe i w ogóle na jakieś inne. Całe mi okienko tutaj wypadło. Już wiem, co jest w 12, na ostatnim okienku. Pamiętasz, jak wkładamy, myszka? Pamiętasz, czy nie? Nie pamiętasz? Tutaj warzywka, owoce i warzywa. Wszystko inne. O, proszę bardzo. Mamy cebulkę, pomidorka, ogórek. Wszystko. Wrzucasz wszędzie wszystko.
And it is cold outside. We gather round the fireplace, and no one cares about yesterday. My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate.
Jedziemy na chwilę do Żabki, a potem na zdjęcia i na sanki.
Ja jadę na sanki, ty jedziesz sobie na zdjęcia. <laughs>
Ale ty jesteś moim fotografem.
Ale ja jadę z córką na sanki.
No to przy okazji są zdjęcia. O, zimowe w zimowej scenerii, póki jeszcze ten śnieg jest. Plus jeszcze dzisiaj napadało. Ale ogólnie skłamałam ci wczoraj,
Że?
że już nigdzie nie będziemy jechać.
No właśnie.
Ja mówiłem, że kurwa nie mogę posiedzieć w domu.
<laughs> Już nic nie będziemy robić. Będziemy siedzieć w domu. A? No śpi?
Tak.
O nie, nie mogę. Ale jak widzieliście, ma nowy fotelik i to jest na czas taki przejściowy po prostu, dopóki nie kupimy tamtego. Zgubiłam po prostu, znaczy schowałam, o, może nie zgubiłam, schowałam po prostu do tego fotelika pokrowiec, a to jest pokrowiec, który ogarnęliśmy, jak jeszcze byłam w ciąży, znaczy pokrowiec, fotelik, który ogarnęliśmy, kiedy byłam jeszcze w ciąży. I to jest do 18 kilo, no ale na pasy i na przód jazdy, nie? Więc to i to nie dla mnie, <laughs> bo wolałabym, żeby jeździła jak najdłużej tyłem, no i na bazę Isofix, ale pasy też.
Celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic.
O. To wyjmuj tego bumbla, co zasnęło, cholercia jasna.
Te bąbel.
Ja też długo nie będę, kochanie, bo ja nie mam żadnej bluzy ani nic, ja mam tylko bluzkę.
Dzień dobry.
Ojej, wyjmują.
Chodź.
Boże.
Bąbel.
Zrobiliśmy fotki, więc wpadajcie na Instagram, bo wyszły fajne. Ale jedziemy poszukać jakiejś fajnej górki, żeby Bartek z małą mógł zjechać. No, ale fajnie, fajnie. Zrobiliśmy po prostu parę fotek i możecie je właśnie teraz zobaczyć. Na pewno już je opublikowałam. <laughs> Nieudana próba sanek. A tatuś tak bardzo chciał. Nie działa. Koniec z sankami. Może po prostu ją tutaj posadzimy. Ja ją będę trzymać, Bartek będzie ciągnąć, po prostu będzie siedzieć.
Jest nam bardzo przykro, że nie mogliśmy, znaczy Bartek, że nie mógł po prostu zjechać. Ale no, te szyny tak zapadały się po prostu w piach, który tam jest.
No tak, za dużo piachu, nie ma tutaj. Muszę szukać innego miejsca.
Co dzisiaj?
No nie wiem, czy dzisiaj, czy w tygodniu.
Okej. Tylko nie wiem gdzie.
Jeszcze sam nie wiem.
Poszukasz.
Pomyślę.
Bo chcesz bardzo zjechać z córką.
Tak.
Chcesz pokazać jej tą frajdę.
Tak.
No. No ale albo jedziemy gdzieś jeszcze szukać, albo jedziemy do domu. Ja byłam też na chwilę w Żabce, kupiłam nam po kanapkach i monsterkę sobie kupiłam, bo w związku z tym, że ja dzisiaj wstałam tak bardzo, bardzo wcześnie, o 4:00 coś, no to wiem, że będę miała, albo nawet już teoretycznie mam taki zjazd. To ty ją wypinasz i ją wkładasz. <laughs> Spróbować zawsze można, tylko nie wpierdol się w samochód. <laughs> Bo byłoby szkoda.
Ale zjazd będzie w tamtą stronę.
No dobrze, ale wiesz jak to na sankach? Ty chcesz tak, a ona tak. I jest dupa. Ale jak to ładnie. Mówisz, że sprawdzasz. <clears throat> Nie. Nie. I po co ja wychodziłam? Krążyć. Każdą...
To odłóż ten aparat. I tyle.
Ale ja nagrywam.
A to nagrasz sobie, jak znajdziemy miejsce.
Proszę bardzo, podział obowiązków pokazuje, że mój mąż robi coś w tym domu, nie tylko siedzi na kanapie i chodzi do pracy. On się zajmuje mięsem, ja tylko wiążę. Bo nie przepadam za robieniem tego mięsa, w sensie krojeniem go i tak dalej. W ostatnim czasie ja to robiłam, ale po prostu było przy okazji, więc no jak muszę, to robię, ale zazwyczaj to Bartek robi. Proszę bardzo, jest dowód, że coś ogarnia w chałupie. Prawda? No. Żeby nie było po prostu. No takie mniejsze są, no to spoko rzeczywiście. Ale to trzeba...
Czy no przebierzesz zaraz.
No.
Zobaczę po prostu, które dla małej, jak to dzielimy. Bo to trzeba podzielić logicznie. Bo mała też je. Powiem wam, że te spodnie, co moja mama mi kupiła we wrześniu i ten pasek z Shein, który sobie kupiłam chyba jakoś w październiku, chyba z urodzinowymi właśnie gadżetami z Shein. Obie są te rzeczy na mnie za duże.
To tu masz już tak. Taki mniejszy kotlet, mniejszy, tutaj masz takie małe.
Do pokrojenia po prostu, do usmażenia.
No to tu masz takie małe kotleciki, to nie takie, wiesz, kawałki.
Dobra, poczekaj, jeszcze jemy ich. Przecież tu masz trzy dla małej. Tu, tu,
A tu jest 8 takich większych.
tu, tu.
To najwyżej się co do innego wymyśli.
Trzy.
Na razie.
Nie, dobra, spoko. Tu masz trzy i to będzie tak. I git.
No to wyciągnij. I teraz ono trochę nie ten.